Murawa gotowa do gry. Miejmy nadzieję, że podobnie i zawodnicy.
Piłka nożna w naszym mieście wiernych fanów ma.
Zapraszamy na ciekawie się zapowiadające spotkanie. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski.
Wszyscy razem się zbieramy, gdy ŁKS gra.
Obok mnie na stanowisku dla komentatorów jest Jacek Laskowski. Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie.
Honor klubu, honor Łodzi, najważniejszy jest nasza duma, łódzki ŁKS.
Emocje niesamowite. Zaraz zaczynamy.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita.
Bo zawsze był i jest w Łodzi ŁKS.
Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. Jestem ciekaw, czy któryś z trenerów wymyślił na ten mecz coś wyjątkowego, czym zaszachuje rywala.
To, co piękne jest przed nami, każdy o tym wie.
Obyśmy mieli tu emocji.
Kochaj ten klub, by zwyciężać mógł, zawsze był i jest ŁKS.
Spójrzmy, jak dziś zagrają gospodarze. Zagrają systemem 4-5-1. Duży nacisk położony na obronę, a nieco mniejszy na grę ofensywną.
No przy czym nieco mniejszy nie oznacza oczywiście znikomy. Druga linia jest tu kluczowa. Część nominalnych pomocników będzie musiała angażować się w akcję ofensywną.
Pamiętamy o historii, wspominamy dni, gdy sukcesy ŁKS-u dodawały sił. Wszystkich, którzy go tworzyli, wierni aż po grób.
Oto na naszych ekranach ustawienie, w jakim zagra dziś Górnik Zabrze.
Dzisiaj gra mój ukochany klub.
Drużyna zagra ofensywnym wariantem systemu 4-5-1, więc chyba nie będzie problemu z rozgrywaniem piłki.
Bo zawsze był i jest w Łodzi ŁKS.
Bardzo popularne ustawienie, które pozwala zdobyć przewagę w środku pola.
To, co piękne jest przed nami, każdy o tym wie.
Pomocnicy aktywnie włączają się do akcji i pomagają napastnikowi. Zobaczymy, czy to wsparcie będzie dziś wystarczające.
Kochaj ten klub, by zwyciężać mógł, zawsze był i jest ŁKS. To zawsze był i jest w Łodzi ŁKS.
Może być niezłe widowisko. Właśnie rozpoczęli. Popatrzmy, Górnik przed szansą. Piłka na dalszy słupek. I jest gol, proszę Państwa, ależ otwarcie. Mamy pierwszą, jakże ważną bramkę tego spotkania. Dobra orientacja i umiejętności często owocują zdobywaniem bramek. Pewne uderzenie po perfekcyjnym dośrodkowaniu z prawego skrzydła i bramkarz jest bez szans.
Zasłużona nagroda za ładnie wypracowaną akcję na skrzydle.
Co za główka, kapitalna bramka, znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
Górnik Zabrze prowadzi w tym spotkaniu. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Ma na skrzydle dużo swobody. Oddaje piłkę koledze. Szansa na dośrodkowanie. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Do kolegów w polu karnym. No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi. I tak oto tracą piłkę. Idzie do przodu. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Maciej Dąbrowski. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Angulo! Angulo! Jest! Kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyku.
Rewelacyjnie dziś gra. Może zapisać sobie na konto już drugie trafienie. No i mamy 2-0. Zobaczymy, czy rywale zmienią swoją taktykę. Maciej Dąbrowski. Akcja skrzydłem. No i będziemy mieli out.
Maciej Dąbrowski. Rozrzucenie do boku. Próbował zagrać skrzydłem, ale nic z tego nie wyszło. Angulo. Widzimy teraz pojedynek bark w bark. No, dobry odbiór po stracie piłki. Przesuwa się w stronę bramki. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Ależ on panuje nad piłką. Może dośrodkować. Nie udało się wyjaśnić sytuacji, z tego wciąż coś może być. Nie ma zagrożenia, bramkarz nie miał większych trudności. Jesus Jimenez. Co teraz zrobi? Jest coraz bliżej bramki. Strzela! Świetnie blokuje ten groźny strzał. Nie, nie będzie z tego bramki. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Zobaczymy, co teraz zrobi. No, czas na dośrodkowanie. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Słabe dośrodkowanie, zupełnie to zmarnował. Jesus Jimenez. Ciekawe, jak to rozwiąże. Coś może się z tego rozwinąć. Z tej pozycji może uderzyć. Broni Malarz, piłka nadal w grze. Niebezpieczeństwo zażegnane, przynajmniej chwilowo. 2-0 po pierwszych 45 minutach. Świetna postawa w dzisiejszym meczu. W zasadzie nie ma sobie równych.
Istotnie, gra dzisiaj dobry mecz. Wystarczy spojrzeć na wyświetlaną właśnie analizę jego strzałów. Ambitnie i przede wszystkim skutecznie. Będzie się chyba śnił bramkarzowi rywali po nocach.
Zawodnicy rozpoczęli drugą połowę.
Zobaczymy, czy Górnikowi dalej będzie się układać gra.
Dobrze rozwija się ta akcja. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala.
Kibice gospodarzy gwiżdżą, niezadowoleni z postawy swojego zespołu. Rzeczywiście trzeba przyznać, że to nie ich dzień, ale może przydałoby się tu raczej jakieś wsparcie zamiast krytyki. Skutek może być całkiem przeciwny.
Jeśli przeciwnicy liczyli na więcej miejsca w ataku, to się przeliczyli. Rywale stosują skuteczny pressing. Out dla Górnika. Znowu celne podanie tego zawodnika. Angulo jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Prostopadle za linię obrony. Pospieszył się z wyjściem, szkoda. Była szansa na gola. Jest spalony.
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Ładnie pomyślane. No, ma miejsce na skrzydle. Grają cierpliwie. Czasu mają coraz mniej. Czy będzie trafienie kontaktowe? Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Trener Górnika Zabrze wprowadza na boisko nowego zawodnika. Dośrodkowuje z rzutu rożnego. Bramkarz spokojnie obserwował lot tej piłki. Obrońca zrobił dość, żeby utrudnić oddanie tego strzału.
Dołożyć głowę to jedno, ale trzeba jeszcze mieć trochę siły, żeby zrobić sobie więcej miejsca, a bez tego ciężko dobrze się złożyć do strzału.
Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara? Sędzia pokazał żółtą kartkę. Głupi, niepotrzebny faul. Na tej powtórce widać to wyraźnie.
Koniec ataku. Bramkarz wznowi za chwilę grę od bramki. Za to zagranie sędzia ukarał zawodnika żółtą kartką.
Nie ulega wątpliwości, że arbiter miał powody podjąć taką decyzję.
No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Bochniewicz. Mateusz Matras. Blisko już do bramki. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego. Zmiany w obu drużynach. Nieudana ta interwencja obrony, zagrożenie wciąż nie minęło. Niestety strata piłki. Ma piłkę, co teraz zrobi? Zaparkowali autobus przed własnym polem karnym i czekają na rozwój wypadków. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Angulo, Mateusz Matras. Ależ przeczytał to jak profesor. Przerwał to obrońca, będzie wznowienie gry wrzutem z autu. I będzie zmiana w drużynie Górnika Zabrze. I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas 10 minut.
Odebrał piłkę czysto, ładnie. Co teraz wymyśli? Piłka wraca do podającego. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Zobaczymy, co teraz zrobi. Mateusz Matras. I piłkę przejmują rywale. Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni w tym meczu. Zwycięstwo, na które zasłużyli głównie dzięki fantastycznej postawie obrony.
No, powiem, że przeszli chyba dzisiaj samych siebie w defensywie, dając zawodnikom z przodu więcej pewności siebie i mniej stresu.